Witam Państwa na krótkiej prezentacji dotyczącej warsztatu, który chciałem Państwu zaproponować. Zanim przejdziemy do tematu, przedstawię się. Nazywam się Tomasz Mucha, jestem artystą plastykiem, absolwentem Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi. Prowadzę również zajęcia dydaktyczne. Od siedmiu lat jestem wykładowcą na Uniwersytecie Civitas. Jestem wykładowcą również na Uniwersytecie Merito w Opolu i przez ostatnie lata pracowałem w Technikum Kinematograficznym w Warszawie, gdzie miałem uczniów klas piątych. Te zajęcia, które prowadzę, to jest projektowanie graficzne, grafika użytkowa i obsługa programów graficznych. To jest oczywiście wsparte sztuczną inteligencją. Zajęcia opierają się przede wszystkim o ćwiczenia praktyczne. Pomysł warsztatów narodził się podczas pracy z uczniami klas piątych, gdzie zauważyłem, że pomimo tego, że są oni zainteresowani tematem, który prowadzę, to większość z nich ma włączone media społecznościowe. Pomyślałem sobie, że oczywiście w dobie dzisiejszych zdobyczy techniki i tego, co się ogólnie dzieje w świecie, nie jest to jakiś większy problem. Natomiast można by w tym momencie spróbować przekierować uwagę tych młodych ludzi na inne tory. Oczywiście można tutaj zabronić, można postraszyć, że wstawi się ocenę niedostateczną, ale myślę, że tego typu działania są mało skuteczne. Dlatego też pomyślałem, aby stworzyć warsztaty, których uczestnikami będą młodzi ludzie i ich rodzice. Z jednej strony będzie to na pewno fajna zabawa, fajna wspólna rodzinna zabawa, natomiast z drugiej strony będzie to również wzmocnienie relacji na płaszczyźnie rodzic-dziecko. Zapraszam na prezentację. Zanim przejdę do omówienia poszczególnych ćwiczeń, które przygotowałem na warsztaty, chciałbym, żebyśmy na chwilę zatrzymali się przy statystykach. Grupa Common Sense Media w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeprowadziła badania i okazało się, że te nasze dzieciaki spędzają od trzech do pięciu godzin dziennie w mediach społecznościowych. Biorąc pod uwagę przeładowanie materiału w liceum, biorąc pod uwagę to, że trudno jest je wygonić do jakichś aktywności zewnętrznych poza domem, no to są naprawdę duże liczby. No i teraz bezpośrednim efektem tego stanu jest to, że mają osłabione umiejętności społeczne, można tak powiedzieć, tak? Czyli trudno jest im występować face to face.
E, trudno im nawiązywać nowe kontakty. Takie używanie smartfona w mediach społecznościowych jest o tyle bezpieczne, że przede wszystkim ich nie widać, tak? Więc, więc jest to takie, takie złudne poczucie bezpieczeństwa. Do tego dochodzi obniżenie samooceny, no bo jeżeli spotykają się z hejtem, ten hejt oczywiście również często wylewa się szeroką rzeką, e, dlatego że one nie byłyby w stanie powiedzieć sobie na przykład tego w oczy, co, co często piszą. No i mamy tutaj bardzo prostą drogę do stanów depresyjnych, które się pojawiają. Kolejna rzecz to jest trudność w koncentracji i takim daleko idącym również efektem jest to, że zasypiając przy telefonie czy używając tego telefonu do bardzo późna, ten sen jest mało efektywny. Skutkiem tego jest to, że przede wszystkim powstają napięcia między nami, między rodzicami a między dziećmi, napięcia pomiędzy rówieśnikami, napięcia pomiędzy rodzeństwem, czy jest to jak gdyby takie naczynie połączone. Paradoksem tego, tego stanu, w którym żyją nasze dzieci, jest to, że z jednej, o, z jednej strony oni są cyfrowymi mistrzami, potrafią z wielką łatwością obsługiwać aplikacje, wyszukiwać informacje, komunikować się online, natomiast z takimi analogowymi, e, analogowymi sytuacjami, gdzie potrzebna jest koncentracja, utrzymanie ołówka, kreatywność bez filtrów, kreatywność bez, bez wsparcia sztucznej inteligencji na przykład, tu, tu się, tu się pojawia problem. I teraz y, można to rozwiązać oczywiście na kilka sposobów. Ja chciałem zaproponować Państwu twórczość plastyczną, czyli tutaj oczywiście można mówić również o badaniach klinicznych, które, przede wszystkim psychologicznych badaniach, które stoją za tym, żeby wykorzystywać rękę, wykorzystywać nas, nasz potencjał twórczy w taki analogowy sposób. Dlatego przede wszystkim, że twórczość plastyczna działa na zasadzie takiej trochę niemówionej terapii. Obniża poziom kortyzolu, buduje odporność psychiczną, tak, bo przede wszystkim w tego typu warsztatach, gdzie jest kilka grup, no, pracujemy wszyscy razem, ale pracujemy nie po to, żeby oceniać swoje prace, żeby się wyśmiewać z nich, tylko pracujemy w takim założeniu, że będziemy sobie wspólnie pomagać, że ta ocena, ta krytyka, która się pojawi w pewnym momencie, czy może się pojawić, ona będzie konstruktywna. I takim dodatkowym czynnikiem jest oczywiście wpływ na stan, który określa się mianem mindfulness, czyli takie bycie w tu i teraz, takie maksymalne skoncentrowanie się na tym, co robimy w chwili obecnej.
Poza tymi wszystkimi jak gdyby aspektami, powiedzmy psychologicznymi, mamy korzyści społeczne, czyli tak jak zostało wcześniej powiedziane, ten ekran utrudnia komunikację twarzą w twarz. Tutaj, tutaj musimy się komunikować twarzą w twarz. Rozmawiamy o tym, jak powstaje obraz, czyli rozmawiamy o procesie, a nie o rezultacie. Nie, nie dążymy do tego, żeby ten obraz był doskonały, tylko dążymy do tego, żeby się dobrze bawić, żeby poznawać swo- swoje możliwości przede wszystkim. Uczymy się od siebie nawzajem i to jest jak gdyby podejście takiego rozszerzenia horyzontu możliwości, które możemy stworzyć dla siebie jako grupa. Wykonanie takiego dzieła wzmacnia samoocenę, wzmacnia przede wszystkim poczucie sprawczości, czy nawet w niektórych przypadkach ta, ta sprawczość pojawia się po prostu. Wzmacnia poczucie kompetencji, wewnętrzna motywacja, przede wszystkim zabezpieczenie tych naszych dzieci w takiej formule wspólnej pracy, która, która nie ocenia. Ocenia na zasadzie, tak jak zostało to powiedziane wcześniej, konstruktywnej, a nie deprecjonującej. Z tego powodu chciałem zaproponować Państwu warsztaty pod takim ogólnym tytułem Twórczość jako antidotum. Na tych warsztatach nie będziemy walczyć z technologią, wykorzystamy ją. Pokażę, jak wykorzystać ją jakie, jako narzędzie. Narzędzie przede wszystkim w pobudzeniu pracy twórczej. I tutaj będziemy budować pomost pomiędzy światem cyfrowym a światem realnym. I z tego powodu warsztaty zostały podzielone na dwie części, część online i część offline. W części online pokażę, jak wykorzystać sztuczną inteligencję jako narzędzie do generowania części naszej kompozycji, którą będziemy malować w drugiej części, malować, wycinać, sklejać w drugiej części. Pokażę również w, tej, w tych warsztatach online, jak przygotować pracę, gdzie, zna, gdzie szukać inspiracji, jak tą inspirację przełożyć na papier i wprzągnąć w to sztuczną inteligencję, żeby otrzymać wsparcie w, w, w drugiej części warsztatu. Oczywiście te warsztaty zostały zaprojektowane w taki sposób, że ten efekt za każdym razem będzie bardzo dobry. Tutaj ja pomagam na każdym etapie pracy. I to, co jest najważniejsze, to przekazanie tym młodym ludziom, przekazanie Państwu, bo mam również nadzieję, że Państwo zostaniecie wciągnięci w ten proces twórczy, przekazanie, że sztuczna inteligencja może być pomocnikiem, czyli przede wszystkim stawiamy na siebie samych, stawiamy na swój potencjał twórczy, natomiast sztuczna inteligencja, narzędzia cyfrowe są tutaj po to, żeby pomóc nam pobudzić nasz geniusz w tworzeniu różnych pięknych rzeczy, a nie po to, żeby wykorzystywać je jako narzędzie, które tworzy obraz od początku do końca.
Jeśli chodzi o przebieg warsztatów, to każda z tych części składa się z kilku etapów. Warsztat online będzie polegał na tym, że poszukamy inspiracji w sieci, postaramy się napisać polecenie dla sztucznej inteligencji. To polecenie zostanie napisane w taki sposób, że uzyskamy tak zwany obrazek referencyjny, czyli coś, na podstawie czego będziemy mogli wykonać naszą pracę w następnym dniu. I tutaj skład tego obrazka referencyjnego, czyli dopasowanie go do naszych potrzeb, nastąpi w darmowych programach albo w Gimpie, albo w Photopea. I ci z Państwa, którzy pracują na Photoshopie, będą mogli to zrobić w Photoshopie. Druga część to jest część w realu. Spotkamy się w wynajętej sali, no i tam będziemy realizować te nasze pomysły. Do dyspozycji mamy w tej chwili dwa tematy warsztatów. Stwórz selfie, jakiego nie było i moje wewnętrzne zwierzę. Ten pierwszy będzie bazował na rodzinnym, wspólnym zdjęciu, które sobie zrobicie. Chciałbym zaproponować Wam, żeby to było śmieszne zdjęcie, zdjęcie, które pokazuje śmieszne miny. Następnie pokażę, jak przy użyciu narzędzi cyfrowych zrobić szablony, które pomogą nam w namalowaniu obrazu. Obraz będzie w stylu popartowym, czyli bardzo dekoracyjnym, bardzo dynamicznym. I założeniem tego projektu jest to, aby ten obraz powiesić na ścianie, na przykład w salonie. Drugi projekt kreatywny to moje wewnętrzne zwierzę. W tym projekcie będziemy wyko- wykonywać prostą płaskorzeźbę. Tą pracę poprzedzi wybranie tego zwierzęcia, czyli pokażę, w jaki sposób można przyporządkować określone zwierzę do, do naszej psychiki. Tu również wykorzystamy w tej pierwszej części online'owej darmowe narzędzia, w których będziemy starali się dopracować, dopasować to, ten obrazek do naszych potrzeb. Również wykorzystamy sztuczną inteligencję jako pomoc w wygenerowaniu części tej kompozycji. No i ostatni etap będzie polegał na tym, że na zajęciach offline, na zajęciach, gdzie spotkamy się wszyscy, wykonamy taką płaskorzeźbę. Jeśli chodzi o cenę warsztatów i to, co w ich skład wchodzi, to mamy tutaj siedem elementów. Pierwszy to, to jest zajęcia online, czyli spotkamy się na platformie webinarowej. To będzie dwa albo trzy razy czterdzieści pięć minut. Podczas, podczas tych zajęć pokażę, jak, jak znaleźć inspirację, jak wykorzystać sztuczną inteligencję, jak przygotować materiał, który uzyskamy od sztucznej inteligencji, jak dostosować go przede wszystkim do naszych potrzeb. Drugi, druga, drugi element to są zajęcia offline, czyli tutaj mamy w wynajętej sali cztery razy czterdzieści pięć minut.
Tutaj będziemy po prostu wykonywać to wszystko, co przygotowaliśmy dzień wcześniej. Jako trzeci element to jest wszystkie narzędzia i materiały zapewniam, tak żebyście Państwo nie musieli nigdzie biegać i kupować tego. Oczywiście jest jakiś mini catering. Poza tym jest roczny dostęp do platformy, na której umieszczono zostanie film instruktażowy, czyli w tej pierwszej części, tej pierwszej części, w której będę pokazywał, jak, jak wykorzystać, jak wykorzystać sztuczną inteligencję, jak znaleźć inspirację, jak przygotować ten cały materiał, ponieważ jest to wiedza, która często umyka i warto mieć możliwość zajrzenia do niej ponownie. Czyli tutaj będzie też taka możliwość, aby zalogować się na platformie i po prostu zobaczyć te filmiki, czy, czy filmik, który odpowiada za ten materiał, który, którego zapomnieliśmy. Jest przewidziana również grupa wsparcia kreatywnego na Facebooku, czyli będzie można tam zadawać pytania dotyczące wykonywania różnego typu prac. No i to, co myślę, że jest również fajne, czyli roczny dostęp do galerii internetowej. Po zakończeniu pracy nad projektami wykonamy zdjęcia i te osoby, które będą chciały, będą mogły pokazać tę pracę, zawiesić tę pracę w internetowej galerii. Oczywiście z jednej strony to podnosi rangę tych warsztatów, rangę przede wszystkim dla, dla naszych dzieci, bo chodzi o to, żeby one, no po pierwsze wykonały te prace, były zaangażowane w wykonanie tych prac, ale jednocześnie mogły pochwalić się tym, że no, one zostały powiesz-, powieszone w galerii. I tutaj jest przygotowana witryna pod adresem Kreatywni Offline. W tej chwili jeden warsztat kosztuje sześćset pięćdziesiąt złotych. Jest to taka mm, troszeczkę przedsprzedaż. Natomiast regularna cena, która pojawi się przed uruchomieniem, to będzie siedemset pięćdziesiąt złotych. I teraz jak wyglądają zapisy? Będziemy pracować z grupami, pięcioma, dziesięcioma grupami po dwie osoby, rodzic i dziecko. Warsztaty odbywają się w sobotę i w niedzielę. Pierwsza grupa będzie od dziesiątej do jedenastej trzydzieści, druga grupa będzie od dwunastej do trzynastej trzydzieści. Natomiast niedziela, tutaj mamy również dwie grupy, czyli pierwszy temat to jest od dziesiątej do, od dziesiątej trzydzieści do trzynastej trzydzieści i drugi temat od czternastej do siedemnastej. Zapisujemy się poprzez kliknięcie zapisz, to kliknięcie przenosi nas do płatności. Przed dokonaniem płatności oczywiście musicie Państwo wypełnić wszystkie dane do faktury, będzie wystawiona faktura, która przyjdzie do Was na maila w ciągu dwóch dni. Bramka płatnicza to jest przelewy dwadzieścia cztery. Z mojej strony to jest wszystko. Serdecznie zapraszam na warsztaty.